Jeżeli postanowicie odwiedzić Tomaszów, to jadąc do tego dawnego miasta rodziny Ostrowskich, warto przecież zajrzeć po drodze do innych ciekawych miejsc, wsi, miasteczek. I właśnie dzisiejszy odcinek będzie temu poświęcony, co po drodze do Tomaszowa można zobaczyć. A przybliżę Wam te ciekawostki dzisiaj nasza kochana trójka, czyli Agnieszka, Adam oraz Krzysiek.
Cześć.
Witajcie.
Zaczynamy. Aloha!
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 A! <laughs> No. Dobra.
Naszym pierwszym przystankiem na trasie jest nomen omen stacja kolejowa w Rokicinach Kolonii. Stacja na trasie kolei warszawsko-wiedeńskiej. Budynek tej stacji powstał w połowie dziewiętnastego wieku, kiedy kolej warszawsko-wiedeńska została zbudowana. Była to najbliższa Łodzi stacja kolejowa i do czasu wybudowania odnogi z Koluszek do dworca Łódź Fabryczna, to właśnie tutaj trafiały zarówno surowce dla łódzkich fabryk, jak i gotowe wyroby z łódzkich fabryk, na przykład fabryki Karola Scheiblera, właśnie tutaj docierały i dalej w świat były wywożone koleją.
Niedaleko stacji kolejowej w Rokicinach znajduje się także zajazd poczty konnej, wybudowany w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku. Ten budynek dzisiaj pełni funkcję Domu Kultury, natomiast rolę zajazdu konnego pełnił przez kilkadziesiąt lat. W czasie drugiej wojny światowej został zamieniony na magazyn, znajdowały się również w nim sklepy, a po wojnie szkoła oraz przedszkole.
Z Rokicin kierujemy się w stronę Ujazdu, ale zamiast jechać bezpośrednio drogą krajową siedemset trzynaście, odbijamy nieco w bok do wsi Popielawy, rozsławionej przez filmy Jana Jakuba Kolskiego. Sam reżyser zresztą mieszka tutaj w Starym Dworze. Naszą uwagę przykuł jednakże pochodzący z początku dwudziestego wieku młyn oraz przepiękne sielskie krajobrazy. Tymczasem docieramy do Ujazdu. Kiedy mówimy o Ujeździe, najczęściej przychodzi nam na myśl Zamek Krzysztoporski. Natomiast niesłusznie, ponieważ także właśnie w okolicach Łodzi, na drodze do Tomaszowa Mazowieckiego znajduje się bardzo urokliwa miejscowość Ujazd, w której możemy na przykład zobaczyć Pałac Rodzin Ostrowskich. Tych Ostrowskich z Tomaszowa Mazowieckiego. Zresztą nad wejściem również znajduje się herb rodowy rodziny właśnie Ostrowskich. Sam zamek piętnastowieczny Piotra Dunina już nie istnieje, natomiast na jego, można powiedzieć, podwalinach w tysiąc osiemset dwunastym roku Antoni Ostrowski postanowił wznieść swoją rodową rezydencję. I to ją właśnie dzisiaj możemy podziwiać w trakcie remontu, nieco odnowiona, nieco przebudowana, ale za to otoczona przepięknym parkiem pełnym stawów. Oprócz dworu, będącego niegdyś główną siedzibą rodziny Ostrowskich, zabytkowym budynkiem dawnego miasta Ujazd jest siedemnastowieczny kościół pod wezwaniem świętego Wojciecha. Warto zwrócić uwagę na rokokowy ołtarz, dwa ołtarze boczne z figurami czterech ewangelistów oraz barokową ambonę. Tutaj również znajduje się mauzoleum rodziny Ostrowskich, zaprojektowane w stylu neobarokowym przez architekta Konstantego Wojciechowskiego.
Kolejnym przystankiem na naszej trasie jest Będków, wieś położona w Dolinie Wolbórki. Przez wiele wieków była miastem, co możemy zobaczyć w zachowanym do dziś układzie urbanistycznym. Wieś jest również związana z osobą Władysława Reymonta, który tutaj uczęszczał do szkoły. No i od razu zapowiem, że to nie jedyne miejsce dzisiaj, które z Władysławem Reymontem jest związane. Najważniejszym zabytkiem Będkowa jest kościół Sanktuarium Matki Boskiej Będkowskiej, który został wybudowany w piętnastym wieku i mimo licznych przebudów zachował swój taki obronny, monumentalny charakter. Zbudowany z czerwonej cegły. W środku na uwagę zwraca obraz, cudowny obraz Matki Boskiej Będkowskiej, również pochodzący z piętnastego wieku, oraz liczne epitafia, tablice nagrobne, również tablica fundacyjna z piętnastego wieku. A na terenie wokół kościoła, gdzie kiedyś znajdował się cmentarz, można zobaczyć kilka zachowanych dziewiętnastowiecznych rzeźbionych nagrobków. Pieniądze na budowę tego kościoła przekazał tutaj dla miejscowości Kazimierz Jagiellończyk i to również on nadał Będkowowi prawa miejskie.
W tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku do wsi Wolbórka, położonej nad rzeką Miazgą, przybyła rodzina Reymontów. Tutaj właśnie ojciec przyszłego noblisty Władysława Stanisława Reymonta kupił posiadłości, kupił parę hektarów gospodarstwa rolnego wraz z młynem. Dzisiaj młyn nadal mieści się nad rzeką Miazgą, tylko że już nie ma miejscowości Wolbórka. Dzisiaj nazywa się ona Praszki. I to właśnie w Praszkach można oprócz młyna należącego dawniej do rodziny Reymontów podziwiać również głaz upamiętniający dom, w którym wówczas nastoletni, początkujący jeszcze pisarz zaczynał swoją karierę. Dzisiejszy dom to nie jest ten dom, w którym mieszkał pisarz, natomiast głaz jest takim faktycznie łącznikiem pomiędzy przeszłością a teraźniejszością.
Tuż za młynem w Praszkach znajduje się lipa, która nosi imię Władysława Stanisława Reymonta. Lipa ta ma ponad osiem metrów obwodu pnia i pomimo tego, że widać pewne ślady uszkodzenia tej lipy, ta pusta przestrzeń w kształcie takiego wysokiego komina, to lipa ma się świetnie. Cały czas jest to drzewo żyjące i należy do tych największych drzew, najgrubszych drzew na terenie województwa łódzkiego. Drzewo to ma czterysta lat.
Nie, nie opuściliśmy województwa łódzkiego. Zamość, przez który przejeżdżamy, leży pomiędzy Praszkami a Czarnocinem, do którego właśnie zmierzamy.
Być może większości z Was Czarnocin kojarzy się z spółdzielnią mleczarską, z której pochodzą przepyszne serki oraz produkty właśnie mleczarskie, ale również warto tutaj zajrzeć nad rzeczkę Wolbórkę, w sąsiedztwie której utworzono na początku dwudziestego pierwszego wieku bardzo malowniczy zalew. Warto tutaj po prostu przyjechać, odpocząć, odprężyć się, może popływać, a może po prostu zapomnieć o stresach dnia codziennego.
Jedną z atrakcji na trasie naszej dzisiejszej wycieczki są również źródła królewskie, wokół których została wybudowana grota z tarasem widokowym i ścieżkami spacerowymi.
Pomysłodawcą tego założenia był niestety już nieżyjący pan Paweł Święcicki.
On również jest pomysłodawcą, współtwórcą jeszcze jednej atrakcji, do której chcemy Was zabrać na koniec naszego dzisiejszego odcinka.
No to jedziemy.
Nie, tego nie było w planie, żebyś to powiedziała. A na sam koniec chcielibyśmy Was zaprosić na Hawaje i być może zastanawiacie się, u, a gdzie Hawaje koło Tomaszowa Mazowieckiego, gdzie Hawaje w województwie łódzkim. Otóż, jeżeli odbijecie z Czarnocina w kierunku Tuszyna, ale potem jeszcze na Wolę Kutową, to traficie do małej wsi Rzepki. I właśnie w Rzepkach znajduje się nad stawem, na malowniczo położonym właśnie zalewem, taka mała, ciekawa atrakcja dla każdego, kto jest spragniony właśnie egzotycznych klimatów i chciałby na przykład pojechać pod palmy, ale go na przykład, na przykład no, czas, nie, czas mu nie pozwala, albo finanse, u, nie bardzo. No to my zapraszamy właśnie do Rzepek. Innymi słowy, aloha! Aloha. Uuu.
Mógł ci pomóc.
Agnieszka, bądź poważna przed rozmową. E, dziękujemy Wam za wspólnie spędzony czas przy oglądaniu naszych spacerów online'owych oraz przy oglądaniu, mamy nadzieję, że oglądaniu <laughs> naszych filmów. Do zobaczenia na szlaku. Cześć może? Aloha? Jeszcze raz aloha?
No.
Aloha!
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 Cześć!
Cześć, witamy.
Zapraszamy!
I czekamy na was.